Aplikacja Fohet Solar Smart Designer to konfigurator elektrowni słonecznej dla Twojej strony internetowej. Po wprowadzeniu swojego adresu możesz rozpocząć planowanie powierzchni dla swojej elektrowni słonecznej. Zaznaczając punkty na dachu, określasz obszar, na którym chcesz umieścić swoją elektrownię słoneczną. Jeden obszar jest ograniczony do 500 m2. Za pomocą przycisku Następny krok przechodzisz do wyboru głównej krawędzi obszaru. Klikając w daną stronę obszaru, określasz jego orientację oraz kierunek ustawienia paneli słonecznych. Następnie ustawiasz kąt nachylenia dla każdego obszaru. Określenie kąta i krawędzi jest istotne dla prawidłowego obliczenia mocy i produkcji Twojej elektrowni słonecznej. Za pomocą prawego przycisku myszy masz możliwość podglądu 3D kąta wybranego obszaru. Przycisk Następny krok przeniesie Cię do wyboru paneli. Klikając na panele, możesz je usuwać i przywracać w razie potrzeby. Ten proces powtarzasz dla pozostałych obszarów. Jeśli projekt odpowiada Twojej wizji, możesz kontynuować klikając Następny krok, aby przejść do podsumowania. Ekran podsumowania, zwany dashboard, wyraźnie przedstawia wydajność poszczególnych obszarów i wybranych parametrów. Możesz wybrać zużycie energii według dostępnych opcji lub wprowadzić swoje rzeczywiste roczne zużycie energii elektrycznej. Podsumowanie informuje również o wydajności i aspektach ekologicznych Twojej elektrowni słonecznej. Graficznie możesz zobaczyć rozkład produkcji, zużycia energii elektrycznej oraz całkowitych strat rozwiązania. Ważnym elementem jest także teoretyczna produkcja w czasie oraz przybliżony zwrot z inwestycji w latach. Możesz również zobaczyć orientacyjną cenę rozwiązania lub wartość dotacji. Następny krok prowadzi do formularza końcowego. Użytkownik ma możliwość wysłania projektu swojej elektrowni słonecznej na e-mail w formacie PDF. W tym formularzu klient wypełnia swoje dane kontaktowe i potwierdza zgodę na warunki oraz RODO. Klikając przycisk Zakończ i wyślij, projekt elektrowni słonecznej zostaje pomyślnie ukończony i wysłany na podany adres e-mail. Kopia tego e-maila zostaje również wysłana do Ciebie, abyś nie przegapił żadnych potencjalnych klientów. Możesz dostosować treść wiadomości e-mail do klienta zgodnie ze swoimi wymaganiami. Możesz również edytować i dostosować elementy PDF-u wysyłanego do klienta, w którym klient zobaczy pełne podsumowanie skonfigurowanej elektrowni słonecznej. W razie potrzeby cały projekt może zostać powtórzony. Aby uzyskać więcej informacji, odwiedź naszą stronę internetową, gdzie możesz skorzystać z 7-dniowej darmowej wersji demo.